Pana premiera Mateusza Morawieckiego. Cieszymy się niezmiernie, że zaszczycił on swoją obecnością na już trzeciej konferencji dotyczącej przedsiębiorczości Łomża otwarta na biznes. Dziękuję panu premierowi, całemu rządowi Prawo i Sprawiedliwość, że wreszcie były miasta wojewódzkie, takie jak Łomża, mają szansę na rozwój. Mają szansę na rozwój, dlatego, bo mają możliwość na równych warunkach startować o środki zewnętrzne. Wreszcie mamy zrównoważony rozwój kraju. Czekaliśmy na to bardzo długo. Program odpowiedzialnego rozwoju przedstawiany przez pana premiera Mateusza Morawieckiego daje ogromną szansę dla Łomży. Pakiet dla miast średnich są to dodatkowe środki, tak zwana alokacja środków, która da między innymi możliwość Łomży pozyskiwania środków zewnętrznych. Łomża znalazła się na czterdziestej czwartej pozycji wśród stu dwudziestu dwóch miast, które narażone są na degradację społeczno-gospodarczą. I mamy ogromną nadzieję, że w perspektywie następnych lat, na pewno nie będzie to w perspektywie następnego roku, ale kilku, kilkunastu lat Łomża wreszcie zacznie dorównywać do tej czołówki, bo polityka rządów P O P S L polegała na tym, żeby środki lokować w dużych aglomeracjach miejskich, tak zwanych metropoliach. W związku z tym bogatsi stawali się jeszcze bardziej bogatsi, a biedni jeszcze bardziej biedniejsi. Cieszymy się niezmiernie, że rząd Prawa i Sprawiedliwości ma inną koncepcję na rozwój naszego kraju i dzięki temu mieszkańcy Łomży, ale także innych miast będą mieli równe szanse. Dziękuję.
Bardzo proszę o zabranie głosu pana wicepremiera.
Dzień dobry Państwu. Też bardzo się cieszę, że zostałem zaproszony na tą konferencję, na konferencję, na której będziemy rozmawiać i o przedsiębiorczości, o biznesie, ale właśnie też o aktywizacji takich ośrodków jak Łomża. Takich ośrodków jest w Polsce wiele i rzeczywiście, jeśli miałbym powiedzieć taką podstawową różnicę w podejściu do polityki rozwoju, polityki gospodarczej, polityki finansowej państwa w stosunku do tego, co było wcześniej, to jak pan prezydent słusznie zauważył, jest to e, ogromne przesunięcie sił, środków, uwagi i faktycznych kierunków strategicznych w, w stronę miast takich, e, które tracą funkcje społeczne, funkcje gospodarcze, miast, które są bardzo ważne dla swoich regionów, subregionów, ale jednak albo są na uboczu szlaków komunikacyjnych, albo ze względów logistycznych, rozwojowych, biznesowych czy finansowych nie uczestniczą w tym rozwoju w taki sposób, jakby mogły. Łomża należy do takich miast i rzeczywiście ogłoszony przez nas parę tygodni temu w Przemyślu program wsparcia miast, które tracą funkcje społeczne i gospodarcze ze względu na taki, a nie inny model rozwoju przyjęty w ostatnich latach, musi być takim pierwszym zaczynem, musi być pierwszą, pier-, pierwszym budżetem, który też będzie zmieniał tę sytuację i na pewno nie ostatnim. Jak wspomniałem, bardzo ważna jest tutaj w tym kontekście również infrastruktura i sama podróż nawet z Warszawy do Łomży no, nie jest krótka, muszę powiedzieć, o czym Państwo bardzo dobrze wiecie. I, i od tego się też zaczyna bardzo wiele, ponieważ można przyciągać inwestorów, ale w sytuacji, kiedy komunikacyjnie jest to region dobrze połączony, skomunikowany z głównymi arteriami komunikacyjnymi kraju. I nasze zobowiązanie przesunięcia środków na wydatki infrastrukturalne, właśnie budowa dróg w szczególności, ale też kolei i innych elementów infrastruktury dotyczy takich ośrodków jak Łomża. Wreszcie kolejny element stricte biznesowy, a mianowicie specjalne strefy ekonomiczne. Tu mogę podać bardzo twarde dane. W roku dwa tysiące szesnastym przyciągnęliśmy inwestycje w wielkości o dziewięćdziesiąt procent wyższe, prawie sto procent wyższe niż w roku dwa tysiące piętnastym. I co ważne też z punktu widzenia lokalnych środowisk biznesowych, te inwestycje były w sześćdziesięciu procentach firm polskich, czterdziestu procent zagranicznych. Cieszymy się ze wszystkich, ale oczywiście te polskie cieszą nas szczególnie. A w poprzednim roku było to dziewięćdziesiąt do dziesięciu, ale dziewięćdziesiąt procent było zagranicznych, czyli to przesunięcie jest tutaj bardzo widoczne. I trzeba też wspomnieć dla porządku ze względów no, konkretnej statystyki, ale takiej bardzo mierzalnej, że również jak popatrzymy na mapę Polski, gdzie te środki społeczne zostały skierowane ze strony pięćset plus, siedemdziesiąt pięć plus czy obniżonego wieku emerytalnego, ale też wielu innych dodatków, takich jak ubezpieczenia dla rolników, od, dla zwierząt, od zwie-, od, e, w kontekście zwierząt hodowlanych i uprawy roślin. E, tutaj też to przesunięcie jest właśnie od aglomeracji w kierunku mniejszych ośrodków miejskich i wiejskich, więc to nie są tylko słowa, to jest nasza strategia i za tą strategią idą czyny, za tą strategią idą pieniądze. Natomiast dla, dla mnie jako ministra rozwoju no, jest niezwykle ważne właśnie, żeby od strony infrastrukturalnej i od strony przedsiębiorczości pobudzić rozwój inwestycji lokalnych. O tym będziemy dzisiaj na pewno mówić też podczas konferencji. Dziękuję.
Bardzo proszę o zabranie głosu teraz pana Andrzeja Karlińskiego, zastępcę prezydenta Łodzi.
Panie premierze, Mariusz Rytter.
Szanowni Państwo, Panie Premierze, bardzo dziękujemy jeszcze raz za Pana obecność i za objęcie patronatem tej konferencji. W pierwszym panelu, w którym mieliśmy okazję już uczestniczyć, trwała bardzo ciekawa dyskusja. Dyskusja, która poza docenieniem tych działań rządu, które są rzeczywiście, powiedziałbym, spektakularne, były też głosy krytyczne, ale konstruktywnie krytyczne. Więc jestem przekonany, że dyrektorzy Pana departamentów te głosy spożytkują na konkretne przedsięwzięcia i rozwiązania. Ja, Szanowni Państwo, będę, będziemy tu razem z prezydentem przekonywać pana premiera, że miasto Łomża jest bardzo atrakcyjnym terenem do inwestowania, bardzo przyjaznym dla przedsiębiorców i będziemy prosić, aby nas jako miasto uwzględniał może bardziej konkretnie w, w programach i projektach, które rząd i pan premier przewiduje i jak gdyby wdraża w życie. Bardzo dziękuję.
Mamy czas na dwa pytania, więc bardzo proszę.
Panie premierze, jeśli można, pierwsze pytanie. Dzisiaj została powołana komisja do spraw reprywatyzacji w Warszawie. Co pan o tym sądzi? I drugie pytanie, proszę powiedzieć, w ubiegłym roku były przedstawiane wyniki audytu w każdym z ministerstw, między innymi w pańskich resortach. Czy za wynikami tego audytu poszły jakieś wnioski do prokuratury?
W pierwszym przypadku to oczywiście, że należy to jak najszybciej, jak najdokładniej wyjaśnić. W kontekście drugiego pytania było bardzo wiele przypadków patologii takich, które my zgłosiliśmy wówczas w Ministerstwie Rozwoju, w szczególności dotyczących wydziałów promocji i handlu za granicą, inwestycji za granicą. I w tych przypadkach tam, gdzie jest to no, bardzo naganne, to zastanawiamy się też nad przekazaniem wniosków do prokuratury, a generalnie wnioski są wyciągane na zasadzie kodeksu pracy, dyscyplinarne i no, staramy się wyciągnąć konsekwencje z tego, jednocześnie promując ludzi najbardziej kompetentnych na te stanowiska.
Bardzo bym prosił o...
I trzecie pytanie, prośba o komentarz od Telewizji Polskiej, Mariusz Rytel. Prośba o komentarz dotyczący wzrostu prognozy, czy prognozy wzrostu P K B dotyczący Polski, prognoza Komisji Europejskiej.
A to bardzo świeże dane pan już ma. Rzeczywiście ja dosłownie jadąc tutaj kilkanaście minut wcześniej dowiedziałem się o tej bardzo ciekawej, dobrej informacji, że Komisja Europejska podniosła prognozę wzrostu na rok dwa tysiące siedemnasty do poziomu trzy i pół procent, czyli to jest bardzo podobny poziom, który zakładamy w ustawie budżetowej trzy i sześć dziesiątych. Podniosła również poziom przewidywanego wzrostu na dwa tysiące osiemnasty rok, ale myślę, że zbyt była wstrzemięźliwa, bo podniosła do trzy i dwa dziesiąte procenta. Ja myślę, że ten wzrost w tym roku ma szansę być wyższy niż prognoza Komisji, a to również z tego względu, że bardzo skuteczna okazuje się nasza walka z mafiami vatowskimi i uszczelnianie systemu podatkowego nie odbywa się tak, jak to dzisiaj na przykład dyskusja w Stanach Zjednoczonych podczas reformy podatkowej pana prezydenta Trumpa, gdzie podnieść podatki, a gdzie obniżyć podatki, prawda, żeby było więcej pieniędzy. No my nie tylko nie, nie podnosimy podatków, my je obniżyliśmy dla dziewięćdziesięciu procent firm płacących C I T w Polsce.
czterysta tysięcy firm z czterystu czterdziestu pięćdziesięciu tysięcy płaci mniejszy C I T z dziewiętnastu na piętnaście. My te środki dla budżetu pozyskujemy z mm, uszczelnienia systemu podatkowego, z walki z mafiami, słupami podatkowymi, z walki z um, przemytem, przemytem alkoholu skażonego, suszu tytoniowego, a w szczególności przemytem paliw. I tutaj mogę porównać nawet dla Państwa pewne kwoty, które uda nam się w ciągu dwunastu do osiemnastu miesięcy odzyskać. To są kwoty porównywalne wielkościowo ze środkami unijnymi netto, które wpływają do naszego kraju. Czyli mówimy o czymś, co jest w skali swojej tak niebywale ogromne, że można się tylko zastanowić, dlaczego nasi poprzednicy tego nie widzieli i w tak nonszalancki sposób podchodzili do całego systemu uszczelnienia systemu podatkowego, do, do całego systemu podatkowego. To jest coś, się rozgadałem, ale na dobrą sprawę fundamentalnie ważna dla nas. Jeżeli szukacie Państwo przyczyn tego małego, do tego, tego bardzo wysokiego wzrostu i tych małych, niewielkich problemów, tego małego, malejącego bezrobocia, które jest, to one w ogromnym stopniu wiąże się z naszą aktywnością biznesową, też za granicą. Po wielu wizytach w Nowym Jorku, Paryżu, Berlinie czy w, czy w Londynie w szczególności, przyciągnęliśmy praktycznie, no, można powiedzieć, ponad sto tysięcy miejsc pracy łącznie, wszystkich razem w ciągu ostatnich osiemnastu miesięcy. To się przekłada na wyższe wpłaty do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, a więc maleje konieczność dopłaty z budżetu państwa do Zakładu Ubezpieczeń, do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, a jednocześnie te przypływające miliardy złotych do budżetu pozwalają nam sfinansować naszą politykę społeczną, a mam też nadzieję, że pozwolą nam więcej sfinansować wydatki infrastrukturalne, chociażby takie właśnie, o jakich pan prezydent tutaj sugerował i wcześniej jak rozmawialiśmy, czyli te związane z rozwojem miast, miejscowości średniej wielkości. To jest inny zupełnie model rozwoju gospodarczego, który my promujemy. Nie model oparty o tanią siłę roboczą, o niskie koszty płacy, niskie koszty pracy, o niskie płace, tylko model oparty o wykwalifikowaną siłę roboczą, o wykorzystanie talentów również w takich miastach, miejscowościach, w takich miastach jak, jak Łomża. A więc cieszę się bardzo, że to te pierwsze sygnały z ostatnich kilku miesiącach, miesięcy bardzo mocnego wzrostu w zakresie polityki przemysłowej czy wzrostu w budownictwie świadczą o tym, że kierunek rozwoju gospodarczego jest bardzo właściwy.
Czyli prognoza, czyli prognoza na dwa tysiące osiemnasty, panie premierze, czyli panie premierze, czyli prognoza na dwa tysiące osiemnasty będzie niższa niż trzydzieści, tak?
Dziękujemy bardzo serdecznie. Zapraszamy na aulę.
Myślę, że będzie wyższa, ale jeszcze oficjalnej nie ma.
Panie premierze, zapraszamy.